Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy oczywiście w animacji Hotel Hazbin. Nie mogę się doczekać, bo słuchajcie, będzie się działo, słuchajcie, będzie się działo. Jesteśmy w hotelu Hazbin. Ja nie mogę się doczekać, widzowie. Nie mogę uwierzyć, że w ogóle trafiliśmy do tej animacji i jakim tempie trafiliśmy do tej animacji. Zobaczcie, jak wszystko jest ustrojone. Mega ładnie. Hejcia. Hejcia. Dobra, słuchajcie. Zobaczmy, rozejdźmy się po hotelu. O, mamy tu żabulkę. Kurde, dlaczego ja nie mogę chwycić? Czekajcie. Resetujmy. Przepraszam, przepraszam, że się zresetowałam. Okej. Przepraszam. Okej. Wow, Valentino! Valentino ma drzwi VIP. My nie mamy VIP. Mamy ludzki świat. Mamy tu takie obrazy z Nifty i z Alastorem jako zakonnicą? Co? Co tu się dzieje? Alastor to jest demon. Mamy tu przejście do nieba. Wow, nieźle się porobiło. I tu mamy tą naszą piękną Charlie. Chociaż inaczej wygląda. Ej, proszę mnie nie popychać. Co to ma być? Już widać, moi fani dołączają. Hejcia! Okej. Mam nadzieję, że wam się podoba taki. Okej, widzowie, więc idziemy. Kurde, no, ja fanka, wiem o tym. Przecież ludzie tak o nie przychodzą. Okej. Da się tu być Charlie? Nie da się być. Tu jest www. Chodźcie, ludzie. O co chodzi w tej grze? No ja dołączyłam pierwszy raz. Czy widzieliście, żebym to nagrywała? <gasps> OMG, słuchajcie, OMG. OMG, tu jest skin Alastora. A jest może Charlie? Poszukamy. Jest Lucifer. O, może kolejny challenge jako Lucifer? No nie wiadomo. Dobra. Dobra, a gdzie jest Charlie? Jest może gdzieś Charlie? Charlie, gdzie jesteś? Nie ty. O, jest Charlie! Ale to jest tylko pluszak. Kurczę! Ale jestem teraz zła. Nie mamy Charlie. Nie ma mojej ulubionej postaci. To znaczy Alastor też jest moją ulubioną postacią, ale wolę Charlie. Wyróżnienia. A, bo to wyróżnienia! OMG, jesteśmy Charlie! Ale te włosy trzeba ściągnąć. Jesteśmy Charlie! Ej, mam Charlie!
Charlie! Charlie! Mega, a jak zdjąć te włosy? Czekajcie, jak z... Head mover. Jesteśmy Charlie! Jupi! I co, zobaczcie, jesteśmy Charlie! Tak! <laughs> Dobra, a wy kim jesteście? Dobra, ty jesteś Charlie. Ty też. Możecie być kim chcecie oczywiście. Ja wybrałam akurat Charlie. Coś mi się zacina. Mi troszeczkę też. Dobra, czyli tutaj jest Charlie. Wow. Dobra, widzowie. Hejka, nagrywasz? Pytam się trzeci raz. Tak. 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 Okej. Chodźcie, ludzie. Chodźcie. Tutaj. Uuu, zobaczcie, ale to mega śnie wygląda. Tu jest jakiś wóz. Tu jest jakiś wóz. A tu jakieś takie. Nie wiem, co to jest. Chyba jakaś gra. A co to jest? Tego smoka chyba nie było. A tu, słuchajcie, jest taka jakaś mapa tego wszystkiego. Idziemy do nieba. Chodźcie, dziewczyny. Chodźcie. Misia, idziesz? Misia. Gdzie Misia jest? Julia, zrobisz screena? Tak. Ale mam brzydki też. Dobra. Zrobimy screena. Okej, robimy screena. Okej, widzę. No. Włosy można ściągnąć na head remove. I tam jest. O, możemy coś teleportnąć. Okej, dzięki za info. Dobra, chodźcie, dziewczyny. Wow. Okej. Dobra, widzowie. Co robimy? Chodźcie. Czekajcie, a dlaczego? A dlaczego? Nie wiem, co mam zrobić. Chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Do nieba. O, ktoś jest. Ja mam zły dzień. Oby był twój lepszy dzień, bo każdy dzień spędzony w gronie cookies jest dobry.
Chodźcie. Ludzie, jesteście tu? Dobra, nie wiem, czy są. <gasps> Zobaczcie, wrota nieba! Jesteśmy w niebie, chyba ja umarłam. Ej, zobaczcie, ale fajna minka. <laughs> Lewitator. A! Jesteśmy w niebie. Jesteśmy w niebie. <laughs> Pomogę tobie. Chodź. Wstań! Tak skocz. Skocz. Coś mi się zepsuło. Spróbuj skoczyć. Spróbuj skoczyć. Spróbuj skoczyć. Dobra, trzeba. XD. Oj, Lesi. XD. <laughs> Nie XD. Nie dam rady. To może reset? To może reset? My w niebie. <laughs> Dobra, nie wiem za bardzo, jak zmienić włosy. Trzeba cofnąć się do tamtego miejsca i dać remove. Dać remove head. Trzeba do tamtego miejsca i dać remove head. Żeby, słuchajcie, usunąć włosy. Dobra. <clears throat> Okej. Ja strasznie podoba. <laughs> Okej. Jestem. Okidoki. Wow, a jak on się przemienił w niego? Wow! Jak ty w tego? Jak zapomniałam jego imię. Chyba Tom. Jak ty w niego się przemieniłeś? No dobra, nie ryzykuję. Okej, chodźcie.
Dobra, wejdźmy do środka. <gasps> Wow! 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 Oczywiście pozdrawiam Nadię. Pozdrawiam Nadię. Pozdrawiam Nadię. <clears throat> Dobra, widzę. Wow, zobaczcie, a to ta sala, w której była Charlie. Była Charlie tutaj. I no, i ta anielica, zapomniałam, jak ona ma na imię. Dobra, a jak się wspiąć tutaj, na tą górę? Musimy jakoś wykombinować. Ale fajnie jest zwiedzać. Gdzie ty? My w niebie. My w niebie. Okej, widzę. Bo ciągle pytają się, gdzie my, gdzie my, gdzie my. <gasps> Wow. Dobra. Idziemy co, dziewczyny? Tu trochę nudno. Zamknij. A, dobra, trzeba dołączyć do grona, którzy lubią tę grę. Pozdrowisz kogo? Kitty Belle? <laughs> No, oczywiście, że pozdrawiam Kitty Belle. Pozdrawiam Kitty Belle. <laughs> Ale po co ja mam pozdrawiać Kitty Belle? Kitty Bella wie, że pozdrawiam ją. Dobra. Pozdrowisz misię. Pozdrawiam misię. Pozdrawiam misię. Dobra. Chodźcie, ludzicha. Wow. Wow! Zobaczcie teraz na to. Zobaczcie. To normalnie są anielskie drogi. Anielskie wrota. Mega, mega ładnie to wygląda w ogóle. Okej, a co to jest? A do tego się nie da wejść, okej. Ej, ale chyba kojarzę skądś to miasto. Ale miasto. No, mega, mega, słuchajcie, mega gigantyczne. Mega. Wow. Wow. Tego się nie spodziewałam. Tego się nie spodziewałam.
To jest naprawdę magiczne miejsce. Dosłownie. Oh my gosh. Chwila. Tak? No. Fajne Maja. Ej, a my możemy tak? Wow, zobaczcie na to. Ale fajne baloniki. No dobra. Wii! <laughs> Wii! Nikt nie jest Lucyferem. O, co to jest? Ej, zobaczcie! Tu jest jakiś most. Ej, dziewczyny, chodźcie. Chodźcie tutaj. O, Alastor. Mamy tu Alastora. O, ale wysoko. Zgadzam się w 100%. Jesteśmy na chmurze. Jesteśmy na chmurze. O myky. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Zamknij się.
Wow! Ale mega. Wow, widzowie, teraz już jesteśmy w tym miejscu. Tam, gdzie się odgrywała ta akcja, już nie jesteśmy w tym niebie. No dobra, dobra. Dawajcie, ludzicha. Skaczcie z chmury i traficie do tego miasta, gdzie była Charlie. Zgubiłam się. Z chmury trzeba skoczyć. Z chmury trzeba skoczyć. Dobra. Okej, widzowie, serdecznie pozdrawiam Lenę. Muszę kończyć. To pa, Leslie. To pa, Leslie. Pa, Leslie. Uścisk na pożegnanie. Pa. Chwilę mi się nie chce. Dobra, widzimy. Wow, ale to naprawdę magiczne miejsce, widzę. Nawet jak dla mnie. <laughs> Zobaczcie, jakie to niebo jest ładne. Czemu nie ma tu produkcji hot dogów? Nie <laughs> wiem. Nie wiem, czy była taka. Dobra. Ale piekło. <laughs> Rel. Dobra, chodźcie. Chodźcie, ludzie. Co to jest? To jest jakiś bus? Dobra, chodźcie. Tam jest chyba ten Hotel Hazbin. Chodźcie. Chodźcie, możemy zobaczyć Hotel Hazbin. Czy to jest Hotel Hazbin, czy to tylko jakieś te szkoła, czy coś w tym deseń?
Whee! Tam. Ej, a tu była ta odgrywana rola tam, gdzie Charlie śpiewała z tą koleżanką Alastora. Dobra. Kurczę, zamknięte. Czemu wszystko, co jest fajne, to jest zamknięte? Mam pytanko, czemu nie ma tu? Czego nie ma? Widzowie, zobaczcie, to niebo się rusza. Niebo się rusza. Niebo się rusza. Wow. Mega. Widzowie, idziemy teraz do hotelu Hazbin. Nie wiem, gdzie dokładnie jest. O nie, no kolejna osoba musi kończyć. To pa Nadia. To pa Nadia. Szkoda. I widzowie, teraz pozdrawiam wszystkich widzów Julii. Macie pozdrowienia od misi. Dobra, chodźcie. Poszukamy hotelu Hazbin. Poszukamy hotelu Hazbin. Dobra. Idziemy na poszukiwania hotelu Hazbin. Oki. Idziesz z nami? Żabka. Żabka. Lenka w sensie. W piekle. Jesteś. W piekle jesteśmy. No dobra. Chodź, żabka. Okej. Julia, powiem żarty. Maciek, czemu nie masz zdania domowego? Bo nie mieszkam w domu. <laughs> Dopiero skumałam. No widzisz. Bo nie mieszkam w mieszkaniu, tylko w domu. Zapomniałam, że nagrywam X. <laughs> Hello, man, nice to meet you. Ej, ale fajnie to wygląda, te światła. W sensie, światła tworzą korytarz. Ej, a gdzie jest ten hotel Hazbin? No kurde, widzieliśmy już to. Jakby widzieliśmy już wszystko. Żabka, chodź. Dobra. Nie widzieliśmy natomiast hotelu Hazbin. Okej. Whee!
Once. <laughs> Okej, czekajcie, misia, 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 idziesz? A dobra, ty masz ten balon, więc dawajcie, ludzie, do hotelu Hazbin. Hazbin Hotel! Ale mega! Chociaż byliśmy chyba na początku, nie wiem, czy to był. <laughs> Kot. Dobra, to chodźcie, ludzie. Chodźcie, ludziska. Julia, ile masz Robux? Ja 9, ale niedługo będę miała więcej. Hi, hi, hi. O kim? Jest fajnie. Mega. Bo ja wam daję czasami Robuxy i inną. Może to też. Jaki coś ja mam zero beznadziejny skin. Nieprawda, nie jest beznadziejny. Dobra. Każdy skin jest wyjątkowy, bo przedstawia wyjątkową siebie. Alastor. Wow, a co to jest? Co to jest, widzowie? Czy to coś takiego? Zobaczcie. Ludzie, chodźcie tutaj. Gdzie wy jesteście? Halo, gdzie wy jesteście? To zmienił tego. Nazwę na Vox. Ale masz ładny skin, ja nie mogę. No dobra, chodźcie. Gdzie Julka? Tutaj. Tutaj. Zobaczcie. Co to jest? Przecież to jest ładne. A co to jest? Co to jest? Wow, to chyba coś takiego, że wiecie, że można to wygrać. Chyba o to w tym chodzi. Nie wiem, no ja tak podejrzewam. <laughs> Dobra, to chodźmy może gdzieś indziej. No, jestem żabą. <laughs> Ja może będę miała ze zwierząt żabę. Chodź, misia. A żaba nie jest taka ładna. Jest prześliczna. Nie jest ładna, ale jest prześliczna. <laughs> Żabki są prześliczne.
Bo ty masz ładny skin. Dobra. Chodźcie, ludziska. Chodźcie. Dobra, ale tu nie ma hotelu Hazbin. Ciągle szukam i szukam. Możliwe, że to... Na czym do... No bo jesteśmy już w piekle. To musi być tu gdzieś hotel Hazbin. Gdzie jest hotel Hazbin? O, tam coś jest. Ludzie, tutaj. Kotów. Dobra. Okej. Dobra, a co to jest? Co to jest? Jakby ja tego nie rozumiem. Co to jest? Wow. Ale i tak mega się cieszę, słuchajcie, że tu mogłam dołączyć. I że to jest takie fajne. Mega, mega, mega się cieszę. Mega się jaram w ogóle, że dołączyłam do hotelu Hazbin. Teraz mega się jaram tym. I no. Co to jest? Tego chyba nie było na planie. Chociaż nie wiem. Dobra, co to może być? Trochę się zacina to wszystko. Wow, zobaczcie, to jest kamera. Tym, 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 tym. Dobra, chodźcie, ludziska. Ej, ludzie, chodźcie tutaj. Misia, chodź. Misia. Ja świadką. Dobra. Chodź, misia. Ja niedługo komunię. Oki. Ja niedługo bierzmowanie, w sensie nie miałam w tamtym roku. A dobra, co my gadamy o tym? Lepiej się skupmy na misji. Gdzie jest ten? Ja nie podaję swojego wieku. A, okej. Dobra, nasza misja jest znalezienie hotelu. Nie wiem, widzowie, gdzie jest ten hotel. Dobra. Miałam już spowiedź. Oki. Ej, ale te światła naprawdę ładnie zrobili. Przyznacie sami. Ja chcę z tego wydostać. Widzowie, teraz ja mam takie... Ja chcę z tego wydostać. Mega.
Dobra. Te światła są mega ładne. XD. Dobra. <laughs> Jak światła mogą być mega ładne? Jak już to mega jasne. A gdzie ten
No nie tylko do tego słyszę. Wesoła
cały hotel?
Wodę pijesz, wodę się kąpiesz, wodą podlewasz kwiaty.
A
Kurde, no dużo jest zastosowań.
gdzie ten cały hotel?
Prostymi słowami, kurde, czysta. Trzeba było jej powiedzieć, jeśli nie znasz, kurde, materiału.
Dobra. Ja, Julka, jadłam te same kredki jak ty, bo ostatnio moja koleżanka przyniosła ze szkoły i są pycha.
Terminy i masz.
No widzisz.
Ja powiedziałam, że jesteście
To są czekoladowe kredki. Ja bym nie zjadła prawdziwych oczywiście. Tamten to był trochę taki żart z tym jedzeniem kredek. <laughs> Więc no. Niebie. Niebie. Tu.
Ja osobiście moje zdanie chcesz znać?
Okej.
Jest wymagająca i wcale się nie dziwię. Ja na przykład lubię osoby wymagające. A ja lubię osoby wymagające i konkretne. Dla mnie to są autorytety.
Gdzie jesteście?
Ona nie chce dla was źle, ona chce was dobrze wyszkolić.
Okej. Gdzie jesteście?
Się uczyli.
Gdzie jesteście?
Ktoś jej mówi nie wiem, albo nie umiem odpowiedzieć. Ty masz nawet jeśli nie znasz materiału,
Gdzie jesteście? O, ktoś napisał o Pomni i Jacksie.
odpowiedzieć jej cokolwiek.
Gdzie jesteście?
Tak jak myślisz,
Ej, ale tu nie ma tego.
jeśli nie znasz z życia.
<gasps> Co to jest? Co to jest, słuchajcie?
Nie wiem, mam wyjebane. Nauczyciele nie lubią, jak się ich lekceważy.
Wow.
Przychodzisz sobie do szkoły za dwie, za trzy, wychodzisz z domu.
Ale mega.
Przychodzisz 15 po dzwonku. To jest lekcewaga nauczyciela. Ja rozumiem, że może się zdarzyć.
Już muszę kończyć.
Zaśpisz, czy coś.
Już muszę kończyć.
Ale nie notorycznie. Emilia, ostatnio ja mówiłam ci,
Okej, widzowie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem.
jest za późno.
Ja już muszę kończyć.
Ja jeszcze mam czas, mam chemię, wiesz.
Ok, pa.
Chemię. Właśnie dzisiaj miałam rozmowę Powiedziałam jej, że ty masz taki stosunek do jej lekcji.
Pa. Dobra, widzowie.
A mam chemię.
Pa. I widzowie, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, nie musicie.
Emilia!
Bye!